Teraz mam obsesję, wiesz co, chcę być najlepszy i chcę robić wszystko w tym kierunku, żeby być najlepszym, więc nie rozpraszam się też na inne rzeczy, żeby nie gubić swojej energii i uwagi, nie?
Mhm.
Więc idę po prostu w to na 100% i wierzę, że się uda.
No, powiem ci, rozmawiałem z kilkoma osobami przed dniem dzisiejszym, między innymi z Maćkiem Kawulskim.
<laughs> Nie?
Kurde, wszyscy tacy, co się znają, to ci wierzą, że tak będzie.
Bardzo mi miło, no, serdecznie pozdrawiam Maćka Kawulskiego, no ja mu bardzo dużo zawdzięczam, były mój promotor i naprawdę wydaje mi się, że dobre relacje z nim mamy bardzo, czasem wiele, wiele dobrego mi powiedział od siebie, takich różnych sentencji, więc on akurat do mnie trafia, więc
Piątek właśnie, w piątek żeśmy spędzili trochę czasu. Ale to w dwie strony działa, bo to też było niesamowite, że on się przedstawił jako reprezentant KSW za oceanem. Pamiętasz, jak o tym gadaliśmy, że jednak to MMA w Polsce to się kojarzy z KSW, nie ma czegoś takiego.
No tak.
Dzisiaj te wszystkie inne organizacje to jednak już jest... My tutaj sporo dyskusji prowadzimy na ten temat, że te wszystkie freakowe walki to nie dla mnie specjalnie, ja tego jakoś nie...
no dla mnie też nie, no taki idzie świat teraz, wiesz co, że ten, no ale no ciekawe do czego to dojdzie, nie? Może kiedyś puszczą 2 youtuberów i 4 pitbulle, nie? Jak to <laughs> powiedział Paluch i będzie coś ciekawego, nie? <laughs> Wiesz co, no z Borysem trenuję 10 lat, odkąd przyjechałem z Kudowy do Poznania, jeszcze tam był Wrocław i Milisz po drodze, ale jak przyjechałem, no to od razu poznałem Borysa i od razu moja przygoda trwa z nim, wiesz co, Borys był zawsze na wszystkich moich walkach, na wszystkich moich mocnych wydarzeniach, ja byłem u niego, więc czy jadę na Fame, czy jadę do Gostynia, wiesz coś, na podwórkową galę, czy jadę na Stadion Narodowy, gdzie było KSW, idę za nim i rozpierdalamy ich, nie?
On w <laughs> Ale to jest zajebiste, bo ja oglądałem film Borysa na YouTubie, jak on opowiadał o tym twoim przejściu do UFC, że mało kto by to zrobił, bo przychodziłeś ze statusu takiej, wiesz, no powiedzmy już legendy KSW, z takiego no ale, no,
<laughs> No może nie legenda, ale dużej gwiazdy, byłem i jestem nadal jedynym zawodnikiem dwóch kategorii wagowych tam, co
Tak.
dokładnie.
zdobył 2 pasy, więc
I wiesz, a przechodziłeś do UFC i zaczynałeś całą przygodę tak naprawdę od nowa, nie? I nawet pod kątem i finansowym, no właśnie.
nawet przegrałem pierwszą walkę, nie?
No tak.
<laughs> Ale, bo to mi powiedział jeden bardzo mądry sędzia, polski sędzia MMA tutaj, że poszedłem za wynikiem, a nie za hajsem i wszystko się sprawdziło, że jak pójdziesz za wynikiem, za chęcią osiągnięcia czegoś, no to wszystkie pozostałe rzeczy przyjdą za tobą, a jak patrzysz tylko na hajs, że chcesz zarobić, no to się potniesz, nie?
Ale to jest wszędzie tak jest.
Mhm.
Wyjebiesz ryjem w beton i koniec, nie?
Wszędzie tak jest, tutaj nie ma ten...
Więc to mnie cieszy, a to no naprawdę, nie? To jest mój cel.
Ale była duża różnica tego, jak schodziłeś, nie wiem, ze stawki KSW a na stawkę UFC, bo ja się nie znam kompletnie, więc jakby ciężko jest mi, możesz procentowo powiedzieć, to nie musi być.
No, bo wydaje mi się, że znaczy inaczej, tak jak dostałem za ostatnią walkę w KSW, to tyle samo, tak podobnie dostałem za pierwszą walkę w UFC, ale w momencie, kiedy tak jakby już podpisaliśmy, że kontrakt mi się skończył, to dostałem taką ofertę z KSW, dużo większą niż za początek w
Wszystkie...
Mhm.
UFC, nie? Że oni to bardzo, bardzo, bardzo podwoili wtedy, czy potroili nawet, ale W UFC zmieniają bonusy, nie? Postać rzeczy, wiesz co, gdzie masz wypłatę i za chwilę wpada ci 5 dyszek, nie? Dolarów
No właśnie, ty,
Mhm.
dodatkowo i nagle, wiesz, i masz drugą wypłatę do tego, więc chodzi, że tu się zmienia zupełnie, nie?
bo to jest taka rzecz...
Mhm.
Robisz...
A o co to chodzi z tym? Bo to jest trochę tak, <laughs> to powiem ci szczerze, nie do końca to czuję, bo to jest trochę tak, że chyba w takim najbardziej męskim sporcie okazuje się, że są noty za styl.
Tak.
I kto to w ogóle przyznaje? To jest jakieś osobne grono sędziowskie?
Nie, no jest właściciel, jest promotor, jest właściciel, tak jak powiedziałeś, Maciej Kawulski z Martinem, są mają KSW, oni decydują, no bo generalnie na każdej gali jest tak, że masz, wiesz, podstawę hajsu za wyjście do klatki, tam czasem jest na przykład za wygraną masz bonus, ale też na każdej gali jest bonus, wiesz, za knockout, za poddanie, za występ wieczoru.
A, czyli oni jak mają, jak uważają, że... A, okej.
Wiesz co chodzi? I organizacja to przyznaje najlepszym zawodnikom i wiesz, i na przykład w różnych organizacjach są różne stawki, wiesz co chodzi, więc w UFC jest akurat 50 koła dolarów, więc naprawdę to zmienia postać rzeczy, jeżeli zgarniasz wypłatę plus bonus, nie?
Mhm.
Wiesz, no i od tego zależy styl, jeżeli masz
Da radę. I ty zawsze zgarniasz ten bonus.
No tak się złożyło teraz, że no Gaethje, gonię go generalnie, nie?
Jest jeden gościu, co ma 6 razy z rzędu, więc no właśnie mam nadzieję, szczerze powiedziawszy.
Podłapałem to, Durnia to powiedział, po moim pierwszym bonusie jak zgarnąłem, że jest Gaethje, co miał 6 pod rząd. Tak na początku mi się to wydawało, mówię, ja pierdolę, 6, nie, co to będzie, ale teraz jak mam 3, to w sumie 3 kolejne mi zostały, to wiesz, tam jak skończysz walkę przed czasem, to praktycznie dostajesz bonus, wiesz co chodzi, więc warto się postarać i chcieć tego, a za tym idzie sprzedaż pay-per-view, biletów, to zgadza się organizacji, wszyscy happy, nie?
Mhm.
I kiedy znowu walczysz?
Na razie czekam.
No mówiłeś, że do końca roku chciałbyś.
Chciałbym, no zgłaszam dyspozycję, ja cały czas naparzam, tak jak widzisz, jestem chudy, ale jestem wyżyłowany, wiesz co, mógłbym za tydzień wziąć walkę, tylko żebym mógł wagę zrobić, nie?